Polska polityka znów wstrząsa opinią publiczną. W centrum uwagi znalazł się Donald Tusk, lider jednej z najważniejszych partii w kraju, który zaprezentował nową inicjatywę polityczną określaną jako Total Control. Już sam tytuł budzi kontrowersje i emocje, a reakcje polityków, ekspertów i obywateli nie pozostawiają wątpliwości, że jesteśmy świadkami wydarzenia, które może odmienić oblicze polskiej sceny politycznej. Total Control to propozycja, która według Tusk ma na celu wzmocnienie zarządzania państwem, przyspieszenie decyzji administracyjnych i zapewnienie większej efektywności w funkcjonowaniu kluczowych instytucji. Tusk przekonuje, że w dobie globalnych wyzwań, niepewności gospodarczej i rosnącej konkurencji międzynarodowej Polska potrzebuje narzędzi pozwalających na szybkie i zdecydowane działanie. Jego wizja zakłada centralizację wybranych procesów decyzyjnych, wprowadzenie nowych mechanizmów monitorowania polityk publicznych oraz możliwość natychmiastowej interwencji w przypadku zagrożeń dla bezpieczeństwa narodowego i stabilności ekonomicznej. Jednak propozycja Total Control natychmiast spotkała się z falą krytyki, zarówno ze strony opozycji, jak i ekspertów społecznych i prawnych. Wśród głosów sprzeciwu najbardziej medialnym stał się komentarz Jarosława Jakubiaka, polityka znanego z wyrazistych opinii i otwartego sprzeciwu wobec centralizacji władzy. Jakubiak jednoznacznie wskazał, że koncepcja Tusk może prowadzić do nadmiernej koncentracji władzy w rękach jednej osoby lub grupy decyzyjnej, co w praktyce może ograniczyć demokratyczne mechanizmy kontroli i zwiększyć ryzyko nadużyć. Jakubiak podkreślił, że Polska posiada stabilne instytucje demokratyczne, które wymagają zachowania równowagi władzy. Każda próba przyspieszenia procesów decyzyjnych poprzez centralizację powinna być dokładnie przemyślana, a jej skutki społeczne i polityczne muszą być szeroko analizowane. W opinii Jakubiaka Total Control w obecnej formie może stworzyć precedens, który w przyszłości będzie trudny do odwrócenia. W odpowiedzi na krytykę Tusk starał się tonować emocje, tłumacząc, że jego propozycja nie oznacza odebrania praw obywatelom ani ograniczenia niezależności instytucji. Wręcz przeciwnie, jego zdaniem Total Control ma służyć transparentności i umożliwiać szybsze reagowanie na problemy, które dziś w polskiej administracji rozciągają się na miesiące lub lata. W kontekście rosnącej presji międzynarodowej, zwłaszcza w sektorze gospodarczym i bezpieczeństwa, Tusk argumentuje, że Polska nie może pozwolić sobie na opóźnienia w podejmowaniu strategicznych decyzji. Analiza ekspertów pokazuje jednak, że nawet przy najlepszych intencjach, każda próba centralizacji władzy wymaga ścisłych mechanizmów kontroli i nadzoru. W demokratycznych państwach europejskich doświadczenia pokazują, że zbyt duża koncentracja władzy może prowadzić do erozji zaufania publicznego, ograniczenia debaty politycznej i osłabienia mechanizmów odpowiedzialności. W Polsce, gdzie historia polityczna dostarcza wielu przykładów nadużyć, ostrzeżenia Jakubiaka wydają się mieć szczególne znaczenie.
W mediach społecznościowych i komentarzach publicznych temat Total Control zyskał błyskawiczny rozgłos. Obserwujemy, jak obywatele dzielą się swoimi opiniami, a dyskusja przybiera dynamiczny charakter. Jedni podkreślają, że szybkie decyzje i efektywność administracyjna są niezbędne, zwłaszcza w obliczu kryzysów gospodarczych, energetycznych czy zdrowotnych. Inni, w tym wielu młodych internautów i aktywistów, ostrzegają przed ryzykiem ograniczenia wolności obywatelskich i erozji demokracji. Nie można również ignorować faktu, że Total Control ma wymiar międzynarodowy. Polska jest członkiem Unii Europejskiej i NATO, a wszelkie zmiany w sposobie zarządzania państwem są uważnie obserwowane przez partnerów zagranicznych. Eksperci do spraw stosunków międzynarodowych podkreślają, że nadmierna centralizacja władzy mogłaby wpłynąć na postrzeganie Polski w kontekście europejskim, zwłaszcza w zakresie przestrzegania standardów demokratycznych i zasad praworządności. W odpowiedzi na te obawy Tusk zapowiedział konsultacje z ekspertami prawnymi, ekonomicznymi i społecznymi, aby dopracować projekt i uniknąć kontrowersji, które mogłyby osłabić jego skuteczność. Zapowiedział również debatę parlamentarną, która ma na celu przedstawienie wszystkich argumentów za i przeciw w sposób transparentny i otwarty dla opinii publicznej. To pokazuje, że lider partii stara się znaleźć balans między efektywnością działania a utrzymaniem zasad demokratycznych. Równocześnie Jakubiak i inni krytycy nie zamierzają ustępować. Organizują kampanie informacyjne, artykuły eksperckie i debaty publiczne, które mają na celu uświadomienie społeczeństwu potencjalnych zagrożeń wynikających z przyjęcia Total Control. Podkreślają, że demokracja opiera się na równowadze sił, a każde przesunięcie w stronę centralizacji wymaga bardzo silnych mechanizmów kontroli i nadzoru. Eksperci ekonomiczni zauważają również, że centralizacja decyzji w administracji państwowej może mieć różnorodne skutki gospodarcze. Z jednej strony, szybkie podejmowanie decyzji może sprzyjać inwestycjom, realizacji projektów infrastrukturalnych i reagowaniu na kryzysy rynkowe. Z drugiej strony, zbyt duża koncentracja może prowadzić do błędów w ocenie ryzyka, ograniczenia transparentności i zmniejszenia udziału społeczeństwa w procesach decyzyjnych, co w długim okresie może osłabić zaufanie inwestorów i obywateli. Nie sposób też pominąć roli mediów. Total Control stał się głównym tematem w stacjach telewizyjnych, portalach informacyjnych i mediach społecznościowych. Każdy komentarz, każde stanowisko polityka czy eksperta jest natychmiast analizowane, a debata publiczna nabiera intensywności, która rzadko bywa widoczna w polskiej polityce. To pokazuje, jak temat centralizacji władzy, nawet jeśli prezentowany jako narzędzie efektywności, jest głęboko osadzony w świadomości obywateli jako kwestia fundamentalna dla funkcjonowania państwa. W kontekście społeczno-politycznym Total Control ujawnia też różnice w podejściu do zarządzania państwem między pokoleniami i środowiskami politycznymi. Starsze pokolenia, które pamiętają okresy silnej centralizacji, często podchodzą do pomysłu sceptycznie, podczas gdy młodsi wyborcy, przyzwyczajeni do szybkości działania cyfrowego świata, mogą widzieć w tym narzędzie efektywności i nowoczesności.
Debata wokół Total Control nie kończy się jednak na opiniach i komentarzach. W nadchodzących tygodniach parlament ma przeprowadzić szczegółową analizę projektu, konsultacje społeczne oraz symulacje potencjalnych skutków wprowadzenia centralizacji decyzji. To będzie moment kluczowy, który pokaże, czy propozycja Tusk zostanie zaakceptowana, odrzucona, czy też znacząco zmodyfikowana pod wpływem opinii ekspertów i krytyki politycznej. Nie ulega wątpliwości, że Polska stoi dziś przed jednym z najbardziej znaczących momentów politycznych ostatnich lat. Total Control to nie tylko projekt administracyjny, to test dla polskiej demokracji, sprawdzian dla równowagi władzy i refleksja nad tym, jak daleko państwo może ingerować w procesy decyzyjne bez utraty zaufania obywateli. Jakubiak w tej sytuacji pełni rolę strażnika demokracji, przypominając, że nawet najlepsze intencje nie zwalniają z konieczności zachowania przejrzystości i mechanizmów kontroli. Cała sytuacja pokazuje również, jak dynamiczna i nieprzewidywalna jest współczesna polityka w Polsce. Jeden projekt, jeden komentarz polityka, jedna debata publiczna mogą wywołać lawinę wydarzeń i reakcji, które mają realny wpływ na życie milionów obywateli. W tym kontekście Total Control nie jest jedynie inicjatywą Tusk, staje się symbolem szerszej dyskusji o tym, jak zarządzać państwem w X X wieku, jakie kompromisy są akceptowalne i jakie granice powinna mieć władza. Podsumowując, Polska wchodzi w nowy etap debaty politycznej. Total Control Donalda Tuska stawia pytania fundamentalne, jak balansować między efektywnością a demokracją, jak zapewnić szybkie decyzje bez ryzyka nadużyć i jakie mechanizmy kontroli są niezbędne, aby państwo mogło funkcjonować skutecznie, a jednocześnie nie utraciło zaufania obywateli. Jarosław Jakubiak, wraz z innymi krytykami, podkreśla wagę tych pytań, przypominając, że demokracja jest procesem, który wymaga czujności i aktywnego udziału społeczeństwa. W najbliższych tygodniach cały kraj będzie śledził rozwój wydarzeń, a każda decyzja w sprawie Total Control może mieć długofalowe konsekwencje polityczne, społeczne i gospodarcze. Polska stoi dziś przed momentem decydującym, który może określić, jak będzie wyglądała władza, procesy decyzyjne i równowaga demokratyczna w nadchodzących latach. Historia będzie obserwować, jak Tusk i jego przeciwnicy poradzą sobie z wyzwaniem, które stawia przed nimi centralizacja władzy, intensywna debata publiczna.